Także witam was w kolejnej części. Zostały dwie minuty do końca. Wszystko dalej działa. Woda już jest strasznie brudna, bo z miedzianego drutu jest zrobiony Twinstar, jak ja to, jak wy to nazywacie. Jonizator wody. Także widać, nic się nie dzieje. Nie chcę programu teraz zmieniać, jeszcze wam pokażę, jak się skończy. E, głośnik jest włączony, żebyśmy wiedzieli, kiedy się wyłączy. Już została minuta. Także zaraz będziecie wszystko słyszeć, co i jak. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak z tymi minutami jest. Bo jak zmienię teraz i ustawię program, albo zmienię program, czas się odnowi. Od razu mówię, że będzie czas odnowiony. Wszystko ładnie chodzi. Sprawdzę tylko jeszcze jedną rzecz. O, damy radę. Spokojnie. Nawet na godzinę. Nie ma, nie, nie ma strasznych temperatur, wytrzymują sto dwadzieścia stopni. Tranzystory mocy. Mamy może z trzydzieści, także spokojnie. Wszystko chodzi. Żaróweczka. Oddalę trochę, będzie widać efekt wyłączenia się. No tak chyba dobrze kojarzę, powinien się z powrotem test yy, zaświecić. Żarówki nie będzie, później będzie obciążenie balastem elektronicznym. O właśnie, nie, wyłączył się po prostu całkiem. Całkiem się program, żarówka świeci, ona będzie świecić, bo ona jest tylko na wejściu. Twinstar przestał chodzić. Nie ma już żadnych bombli, które lecą do góry. Teraz wam zademonstruję ten mm, czas. Damy na przykład sześćdziesiąt minut. Program pierwszy, drugi, trzeci. Możemy sobie zmieniać. Damy trzydzieści, naciśniemy program, czas zaczyna odliczać od trzydziestu minut do tyłu. Tak samo piętnaście, znowu co damy program trójka, sześćdziesiąt, trzeci, bo mamy na przykład duże akwarium bardzo, jakieś tam dwa tysiące litrów powiedzmy. Dajmy na najwyższą moc, sześćdziesiąt minut. Chcemy powiedzmy, mamy akwarium dwieście litrów, chcemy, żeby sobie chodziło mniej więcej pół godziny, dajemy program pierwszy dla dwustu litrów, bo mamy na przykład mało roślinności, mamy troszkę dużo więcej roślinności, dajemy dwójeczkę, bo mamy całkiem roślinne akwarium, możemy sobie dać trójkę na pełnej mocy i tak będzie widać. No, tu już widać, że zaczyna chodzić, zaczyna bąblować. Wszystko ładnie. Także możecie komentować jako pierwszy projekt, jak skończę budowę całego. Pozostawię go w tej obudowie, powiercę trochę otworów jeszcze, bo chcę porobić parę rzeczy. Także piszcie komentarze, jak to widzicie w dalszej części. Jakieś pomysły, wasze sugestie piszcie tak samo.